Witamy w studiu telewizyjnym siedemdziesiątki. Dziś przedstawimy Wam, jak ósmoklasiści żyją na przełomie listopada i grudnia.
Pierwszy tydzień grudnia obfituje w ciekawe wydarzenia. Dla klas ósmych nie oznacza to niestety tylko mikołajkowego wyjścia do kina, ale również pisanie egzaminów próbnych. Odbywają się one trzy dni pod rząd. Pierwszy w poniedziałek z języka polskiego, drugi z matematyki we wtorek, a w środę z wybranego języka obcego.
Zapytaliśmy ósmoklasistów, jak się czują i co myślą przed tak ważnymi wydarzeniami.
Czuję się bardzo zestresowana przed poniedziałkowym egzaminem, ponieważ obawiam się, że nie pójdzie mi tak, jak ja bym tego chciała. Wyniki nie będą zadowalające, a to wpłynie na to, do jakiej szkoły się dostanę. Jeszcze nigdy nie odczuwałam takiego dużego stresu. W końcu od tego zależy moja przyszłość.
W poniedziałek zaczynamy egzaminy próbne. Bardzo się stresuję egzaminami próbnymi, chociaż my, mam nadzieję, że pójdzie mi bardzo dobrze. Przekroczę, tak jak na normalnych egzaminach, próg pięćdziesiąt procent. Najbardziej się stresuję egzaminem z matematyki, ponieważ nie jestem z tego najlepsza. Mam nadzieję, że z polskiego wyjdzie mi o wiele lepiej.
Maksym i Anton z ósmej C, nasi koledzy z Ukrainy, powiedzieli, że bardzo boją się egzaminów. Użyli wyrazu straszno. Dodatkowo Maksym zdradził, że jego starszy brat, Dima, pisał egzaminy w tamtym roku i z języka polskiego uzyskał wynik aż siedemdziesiąt procent. I teraz Maksym denerwuje się, że napisze gorzej. Jest to dla niego dodatkowy stres. Amelka z ósmej B powiedziała, że stara się dobrze przygotować do egzaminów. Szczególnie zależy jej na matematyce, bo to zawsze był dla niej trudny przedmiot. Odczuwa duży niepokój.
Ile czasu trwa taki egzamin?
Z języka polskiego piszemy sto dwadzieścia minut, z matematyki sto, a z języka obcego dziewięćdziesiąt minut.
Czy ktoś może mieć wydłużony czas pisania?
Tak. Osoby z opiniami z poradni psychologiczno-pedagogicznej mają prawo pisać egzaminy dłużej. Z języka polskiego czas wydłuża się o sześćdziesiąt minut, z matematyki pięćdziesiąt minut, a z języka obcego czterdzieści pięć. A teraz kilka ważnych informacji dla ósmoklasistów.
Pamiętajcie, weźcie ze sobą dwa dobrze piszące długopisy z czarnym tuszem. Do sali nie wolno wnosić niczego oprócz długopisów, legitymacji, a na matematykę można wziąć jeszcze linijkę. Na podłodze można postawić małą wodę do picia.
Pamiętajcie, że w arkuszach egzaminacyjnych znajdują się zarówno zadania zamknięte, w tych tylko zaznacza się odpowiedzi, i otwarte, czyli takie, w których uczeń samodzielnie sformu- formułuje odpowiedzi.
Już po zakończeniu roku szkolnego każdy uczeń ósmej klasy przyjdzie po zaświadczenie ze szczegółowymi wynikami egzaminu z każdego przedmiotu. Na zaświadczeniu będzie wynik procentowy. Zachęcamy Was do solidnej pracy na lekcjach.
Dziękujemy bardzo za uwagę. Zuzanna Kneblewska.
I Jakub Czyżewski.